Tutaj mam krzak pietruszki, czyli może dwie, trzy sztuki tutaj pietruszki były. Zostały na zimę. W zimie miałam co obrywać do rosołu, świeżutkie, pachnące, nie z zamrażałki, tylko właśnie takie prosto zerwane. Teraz nawiązują się kwiaty. Będziemy mieć za chwileczkę nasionka. Zapewne kilka nasion tutaj wpadnie i dalej będę miała w tym miejscu. Resztę sobie pozbieram i wysieję na polu. Ale ona jest w ogóle fajna, nawet jako kwiat ozdobny. Tak mi się wydaje, że nawet warto ją jako roślinkę ozdobną mieć w ogrodzie, ponieważ pięknie pachnie, jak się przechodzi koło niej. Niczym nie jest gorsza od innych kwiatów, a jest pożytek, bo mamy do rosołku, do kanapeczki, do sałatki. Szybciutko urywamy. U mnie całą zimę po prostu z tego krzaczka korzystałam. Polecam. No i polecam na nasionka, żeby mieć własne. Tutaj mam pod daszkiem pietruszkę. To jest dobre, bo gdy śnieg sypie, to z tamtego krzaczka nie mogę skorzystać, a tutaj fajnie mogę skorzystać. Nigdy śnieg ją nie zasypie, a podlewania nie wymaga. I mi się wydaje, że super wygląda w tym miejscu. Ani kwiaty ozdobne tak fajnie nie wyglądają.